Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszy odcinek z serii Spooktober, czyli do serii filmów, które będą się pojawiać przez październik w 2020 roku. Jesienny odcinek, więc też jesienne dekoracje i przechodzimy dzisiaj do otworzenia paczki z Douglasa, w której znajdują się dwie pomadki NYX z serialu Sabrina, więc zapraszam do oglądania. Paczka przyszła w takim kartonowym opakowaniu, jest bardzo lekki, w środku znajduje się mało rzeczy i zaklejony jest folią. No i w środku znajduje się przesyłka zapakowana w takie prezentowe opakowanie. Wybrałam właśnie taką opcję przy zamawianiu. Wybrałam, żeby po prostu paczka była zapakowana w prezentowe opakowanie. Tutaj znajduje się taka pseudopieczątka z literką D, z logiem Douglasa i w środku znajduje się nasz produkt. Pod naszymi produktami, pod bibułą znajduje się faktura, kartka z dedykacją, która jest customowa i można sobie taką zaprojektować przy zamawianiu, kupon rabatowy na następne zakupy w Douglasie i dwie próbki, w moim przypadku jedna próbka perfum i jeden krem do twarzy. Pomadki w opakowaniu prezentują się w ten sposób. Mamy oczywiście logo NYX i logo serialu Sabrina. Jest to zestaw Soft Matte Lip Cream Duo i ja wybrałam zestaw kolorów, który nazywa się Weird Sisters. Pomadki w środku są zapakowane w taki czarny plastik. No i tak prezentują się kolory. Ciemniejszy kolor nazywa się Transylvania, a jaśniejszy kolor nazywa się Los Angeles. Przechodzę teraz do zesłoczowania tych pomadek na mojej dłoni i zaczniemy od Transylwanii. Aplikator nie jest jakoś specjalnie wyprofilowany, jest po prostu płaski. I kolor prezentuje się w ten sposób. Pomadka czuć, że jest bardzo miękka, bardzo kremowa i wydaje mi się, że być może wystarczy jedna warstwa tej pomadki na ustach, żeby uzyskać pełne krycie. Swatchujemy teraz Los Angeles. I tak prezentują się zesłaczowane na dłoni kolory. Nie jest to formuła matowa, pomadki raczej nie zastygają. Mają bardzo delikatny zapach, powiedziałabym, że bardzo typowy dla pomadek NYXa. Określiłabym go jako taki lekko słodko, może waniliowy zapach. Przechodzimy teraz do swatchy na ustach. Tak prezentuje się kolor Transylwania. Bardzo łatwo się go nakładało, nie było absolutnie żadnych problemów z tym kolorem. Być może delikatnie wypukla on bardziej suchości na ustach, więc jeżeli macie super suche usta, tak jak ja, to polecam je wcześniej wypeelingować i powinno wszystko super ładnie wyglądać. Bardzo ładnie się nakłada, nie ma z tym żadnego problemu. Aplikator, mimo to, że jest taki prosty, to jest naprawdę bardzo wygodny. Pomadka, mimo to, że jest kremowa, wydaje się bardzo trwała, ale oczywiście transferuje się po buziaku w dłoń. Oczywiście kolor przeszedł na dłoń. Z kolorem Los Angeles absolutnie ta sama sytuacja. Kolor jest oczywiście dużo jaśniejszy, jest to taki Piękny, powiedziałabym chłodno-neutralny nudziak. Myślę, że to jest taki troszeczkę lepszy kolor moich naturalnych ust. I myślę, że jest to mój ulubiony kolor z tego całego zestawu. Myślę, że będę akurat z tego korzystać najczęściej i najwięcej. I to już wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, jeżeli też macie te pomadki. Z tego co kojarzę, to one miały być limitowane, a ostatnio wróciły do sprzedaży, więc chwytajcie za nie, jeżeli oglądacie to jakoś na początku października 2020, bo w Douglasie jeszcze powinny być. Jeżeli macie, to napiszcie, które są Wasze ulubione kolory i dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach we Spooktoberze i pozostałych. Cześć!